Aloha, z tej strony Eleven i Neskot.
Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie dzisiaj z Eleveniusiem. Witamy was bardzo serdecznie w Overwatchiku.
Dobra, nie oszukujmy się, idę go zjechać w jeden na jeden. <laughs> Prawdopodobnie pra jest duża szansa. Jest duża szansa, że Neskot w tym odcinku dostanie miuta na cały film yy, i przekonacie się tylko, jaki jest efekt końcowy, więc będzie trwał minutę.
No, skończyłem?
Nieważne. Mamy losowych bohaterów, wykluczyliśmy kilku, którzy są, no, bez sensu.
What? Ja nic nie wykluczałem, ja nic z tobą nie uzgadniałem, że coś wykluczę.
Ja, ja, wyklu ja wykluczyłem kilku bohaterów. No wyrzuciłem Bastiona, bo to nie ma sensu.
No nie, nie wierzę.
Wyrzuciłem Hanzo.
Bastion, no w sumie zgadzam się. O, nie, co? Szybko wracaj nim, szybko wracaj z Hanzo.
Nie, Hanzo jest, spokojnie, Hanzo jest.
Dobrze, no to masz szczęście.
Dobra, gramy jeden na jeden w kontekście takim, że...
Mam go po prostu rozwalić.
E, mamy, mamy tę samą postać. Zero leczenia dookoła.
Co?
No obydwu nam wybiera tę samą postać.
A. A, no dobrze, okej, to nawet nie wiedziałem. O, what? Co się stało w ogóle?
Jak, du jak dużo grałeś innymi postaciami niż Hanzo?
Nie. Bardzo mało. Nie, bo grałem ogólnie z Niatą, grałem Hanzo, grałem e, troszeczkę Junkratem nawet wczoraj grałem. E, ale tak to naprawdę mało, na przykład Anko w ogóle nie gram tak.
Junkrat jest trochę broken. O, co ja robię? Pomyliłem z Minecraftem, bo chciałem shiftem.
ده هيفيدك. Walk it off.
A! Hello!
Aj, no nie miałem, nie no, powiem ci szczerze, że nawet nie wiedziałem, że to jest skill na tej postaci, więc... Yy...
Jak to nie wiedziałeś?
<laughs> No bo nie...
Wczoraj ci na streamie mówili, że Ana się leczy, zrzucając fiolkę pod siebie. Rzucałeś ją pod siebie!
Tak. Tak, raz rzuciłem, raz rzuciłem, ale jak, mia jak mi nie uleczyło do pełna.
Widziałem!
Do, skapnąłem się dopiero, jak już miałem bardzo loła. Żeby cię nie okłamywać, tak, rzuciłem pod ciebie fiolkę, ale jak miałem pół H P. Nawet więcej niż, znaczy mniej niż pół. Kurde, jeszcze co ja zrobiłem w ogóle? Akurat Soldier i Anka według mnie są w ogóle bez sensu, bo one jednak mają to leczenie.
Ty jest bez sensu, to są, naj... to są najzwyklejsze postacie.
Tak, ale one mają leczenie.
No tak, o to chodzi. Jezu, mój cel.
No kurwa. Nie, no to jest...
Słyszałem cię.
Wiem, domyślam się, że mnie słyszałeś.
Gramy do dziewięciu jakby co, żeby nie było tak krótko, nie?
Okej, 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 okej. W ogóle postacie mi się długo ładują jakoś dziwnie strasznie.
Mm, to jest chyba normalne, też tak mam.
Nie, bo mi się ładują z, wiesz, T-pose. Taką jak masz, jak, jak masz postać, to mi się tak ładują właśnie.
Tak, tak, wiem. Wiem, co to T-pose.
No po co to kurde, ja nie rozumiem tego.
Ups, ktoś nie ma tarczy. Ktoś nie umie celować, to ja.
O Jezu.
Uuu, chłopie, o chłopie, o chłopie.
<clears throat> Ile masz H P mi powiedz, proszę.
dwieście pięćdziesiąt trzy.
No i, i po co to w ogóle, ja nie wiem, grać to.
Bruh. Look at this dude. <laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no. <laughs>
<laughs> Easy. No, ja, no nie, no kurde, lewy, nie, naprawdę, ja, ja, ja nie wiem, no. Czy to w ogóle ma jakikolwiek sens? Przecież w Overwatcha grasz dłużej niż ja.
Ma jakikolwiek sens.
Ja to mnie tym bardziej rozwalisz, no. To jest, to jest już, nie wiem.
Jak to czemu tym bardziej? Weź, chyba za łatwo się poddajesz.
No bo ja to potrafisz grać. Nie, ja się nie poddaję w ogóle, słuchaj, no ja po prostu wiem, że ty dobrze grasz, tak, to jest to i tyle.
U Zenyaty nie, można, nie słychać kroków, więc to jest ta różnica.
No właśnie.
Ły. No patrz. A!
Pierwszy raz wygrałem, no nie, myślałem właśnie, że Zenyattą przegram, a to taka, <laughs> o, wygrana porobiona.
Mogłem się schować i odleczyć, bo mnie trafiłeś.
Jak odleczyć? A, przecież on się leczy, no tak.
No on się leczy, to, to, to niebieskie H P co ma, to, to leczy trochę.
Co, Genji? Okej. Genji, ja w ogóle mogę stać w miejscu i nic nie robić.
Nie, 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 nie ma tak, dajesz. Nie ma poddawania się.
No bo ja już wiem, że to już jest przegrana totalna u mnie.
I require healing.
Gdzieś ty uciekł? Widziałem, jak biegniesz w jedno miejsce i nagle zniknąłeś. Co jest? O kurczę, czekaj, mi się słuchawki odłączyły. Wow, ja cię ledwo słyszę. Nie słyszę cię w ogóle.
Kurwa, no nie, no nie mogłem nic zrobić, no to za gówno przeładowywał. Ile miałeś? dziesięć H P? Ja pierdzielę, nie wierzę w to.
No, dziesięć H P dokładnie miałem.
No właśnie, no. No bez sensu w ogóle, no.
Ja, przy... ja w ogóle nic nie słyszałem.
Mercy, no kurde, jaki, jaki jest sens? Czemu nie wyłączyłeś Mercy?
Właśnie się zastanawiam czemu. Nie wiem, czemu nie wyłączyłem Mercy.
No pizdolety będziemy walczyć, super. Jeszcze przegram na pizdolety, no po prostu nie wierzę w to. Można za dupę ściska w ogóle ten.
Ty, ale ona się wyleczy? Ona się leczy?
Ona się leczy sama, no.
No ja nie wierzę.
Dlatego to trochę... Stupid shit.
Pierdolę.
Yeah, jak na styk!
No ale to i tak przegrałeś. Masz, znaczy wygrałeś, no.
No tak, no bo strzelałem w głowę.
No trzy czwarte postaci, które póki co były, to ja mogę się no spokojnie poddać, mogę stać w miejscu i nic nie robić.
Słuchaj, jest do dziewięciu po to, żebyś Hanzo mógł trafić, nie?
No... <laughs> Śmieszne, no. No kurwa, no to są jakieś jaja chyba, no! Ja nawet nie wiem, co to może robić. No weźcie przestań w ogóle, co to jest? O wow, no po prostu nie, no żenada totalna to jest, naprawdę.
<laughs> O, stary.
Żenada totalna.
Dobra, dobra, potem pojedziemy jeden na jeden snajperami. Samymi snajperami.
Co ty tam kurwa robisz po drugiej stronie w ogóle?
Yy, jestem. O, ale nie trafiłem! O, stary. O, stary! Ale to ściapciałem.
Dałeś mi fory, nie, ja to widziałem, dałeś mi fory.
Nie, nie dałem ci fory!
Dałeś fory.
Serio ściapciałem, nie, źle celowałem.
No celowałeś w ogóle w drugą stronę od tego zacznijmy.
Mm, nie. Myślałem, że przebiegniesz od drugiej strony. O, blisko było!
O! cztery H P. <laughs> Masakra. Nie, no to jest w ogóle...
No nie najgorzej, mogłem farę wyrzucić.
Fara. Masakra. No Fara to będzie trudno.
To choć obydwoje się zabijemy w tym samym czasie, będzie remis.
O kurde jeszcze. A weź, to myślisz, że tak łatwo jest zrobić.
Bo... Tak, Zeska- zeskakujemy w tym samym czasie.
Nie, bo któreś nam... Nie.
No nie, serio, w tym samym czasie będzie remis.
No, no dobra, no dobra, niech ci będzie. No.
Farom nie ma sensu.
Ale to nie, bo będziesz miał punkt wyżej będziesz miał, no to i tak już masz sześć.
Nie, nikt nie będzie miał. Trzy, cztery. Nikt nie dostaje punktu przy remisie.
Masz szczęście. Masz szczęście.
No, no ja bym cię oszukał.
<laughs> No.
Mi nie wierzysz?
O nie, McCree, no nie, no. O nie. A ty masz kuszę w ogóle, ej. Ty masz kuszę.
No, ja mam taki płatny D L C od E A Games, że ogólnie to mam auto-aima.
No to chyba McCree to w ogóle ma to, no tak mi się wydaje.
No stary.
A kurwa, no i chuj.
Flashbang!
Zapomniałem totalnie.
Co? Czemu Road... Boże, czemu Junkrat przed chwilą miał u mnie ten? Swoją broń w głowie.
Okej, którym się wybuchało miny?
Prawym przyciskiem myszy.
Okej.
Nie, nie umiem grać Junkratem, to jest porażka totalna dla mnie. Nawet cię nie widziałem! Junkrat jest tak bullshitową postacią.
Wiem, strze strzelałeś po prostu sobie, a ja sobie w to wszedłem, bo nie wiedziałem, że tam, że tam strzelałeś. Wow. Dziewięć rund, prawie dziewiąta runda to już jest, a Hanzo nie widać. I to jak teraz wygrasz, to już nie będzie Hanzo i tyle.
O stary! I did not see ya there. O stary!
Nie, to jest bez sensu.
No wy... wy... Strzelił mi headshota i nie, to jest bez sensu.
No, ale masz jedno, jeden raz wygrasz, no. Jeden raz wygrasz i już po mnie. Już, już.
Słuchaj. Dam ci się zabić.
Tyle. Co to, co robi E?
Poczekamy na rundę z Hanzo, okej?
Nie. Nie, nie dawaj, nie, nie.
Bij mnie. Bij... Ja idę zeskoczyć i będzie runda z Hanzo może.
Nie! Nie rób tego! No nie robię, już cię biję! No kurwa.
<laughs> No nie, już cię biję!
Biegłem za tobą.
Nie, nie zabijaj się, ja już cię biję! Patrz, Hanzo. Mówiłem? Mówiłem?
No i bardzo ładnie, no. I teraz dam ci forę, co ty na teraz ja zeskoczę.
No, dajesz.
No to jest w ogóle taki bez sensu, bo ta Hanzo ma przecież tą, e, jak to się nazywa? No tą strzałę, która pokazuje, co nie?
Strzała soniczna.
No właśnie.
Ja widziałem tylko, gdzie ty idziesz, nie widziałem cię zza ściany.
No wygrałeś, no ja się w ogóle nie dziwię.
<laughs>
No oczywiście, nie dziwię się totalnie, naprawdę.
No ale, no popatrz na to. Po, tak, tak mnie korciło.
Nie, to jakbyś grał normalnie, nie wiem, no.
Myślałem, że ty to już zrobisz. Dałeś mi pomysł generalnie.
Ja nie wiedziałem, że tak można, ja nie, ja nie wiedziałem, że można przyciągać i obracać się.
To teraz już wiesz, patrz.
Nie miałem pojęcia, no teraz już wiem, no teraz to wiesz, no.
Widzisz? Nauczyłeś się czegoś nowego. Nowe doświadczenia. Stary.
I was just thinking out loud. So that's what this is about.